Hey, I thought it was all over.
Mic check. Wstaje nowy dzień, biorę wdech, no i ruszam. Jak zwykle zaspany, w gębie jakaś straszna susza. Puszczam track na głośniku, dobry rap, nie fiku miku. Sąsiadka wali w drzwi i mówi, że ja jestem przygłup. What? Że tynk się sypie jej na łeb i do herbaty. U niej leci P N S, a u mnie wulgarne katy. Że zadzwoni na policję i mnie szybko wyprowadzą.
Katy.
Ja jej mówię, dzwoń gdzie chcesz i tak kładę lachę na to.
I tak kładę lachę na to.
Mamy dzień, piękny dzień, czas się wybić.
Jump.
Ziomeczków parę spotkać i coś niecoś sobie wypić. Potem uciekać przed ścigania organami, wyśmiewając, że W F to był chyba ledwo zdany. <laughs> Szybka szama, dzwonię do drugiego zioma. Jakiś typek siedzi w krzakach i montuje se gibona. Wsiadam do ziomeczka fury i lecimy dalej w tripa. Nie spać, zwiedzać, zapierdalać i nie wnikać, gdy jest przypał.
Zium.
Jedziemy dalej, szyby w dół, Tupac leci w tle. Potem Westside Connection i D G E.
Royber.
Dzwonią ziomki z G W O, więc jedziemy tam. Pękną jakieś flaszki, dwie lub trzy, kurwa nie wiem sam.
Ziom.
Wiem, że będzie zajebista atmosfera. Dobre towarzystwo już takiego nigdzie nie ma. Kumpel znowu się upije i będzie niezły kabaret. Z moimi ziomeczkami jak zawsze udany balet.
Kurwa. For show.
Kac morderca nie ma serca, męczy nas w chuj. Ale to nic, no bo mamy dobry nastrój. Szybki skok do fury, wracamy na Mazury.
What? What?
Cud natury, już nie pamiętam nawet który.
Yeah, ho.
Wita nas Ełk otwartymi ramionami. Mnie i ziomeczka dzisiaj też nie będziemy sami.
W życiu.
Wpadnie do mnie paru kumpli i robimy balet. Sąsiadka dostanie zawału albo będzie lament.
Albo będzie lament.